Jezus, nie! Face to face.
Mein Macht! Czemu takie fury macie?
Co to ma? <laughs> Ola, widzę, że tutaj no, wi witam w gronie, witam w gronie, witam. Mhm.
Ty dawaj środkiem.
Dobra.
<laughs>
Ty, to trzeba środkiem, bo ja bym prawie nie doleciał.
Nie, ja doleciałem na easy.
Ja też.
No ja prawie nie.
Po to masz te boosty, tak mi się wydaje. <laughs> Ale tam, kurde.
Ten duch pieprzony.
Co, łyso ci?
<clears throat> Łyso mu.
Dawaj środkiem.
Nie.
No co, taki cwaniak.
O właśnie, taki cwaniak pompka, jak samemu trzeba, to wiadomo, że nie.
<laughs>
Oj. Mm.
Oj.
Uuu. Oj, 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 oj. Hmm. Coś czuję?
Faktycznie nie trzeba.
No co ty? Dobra, skrót! A tak troszeczkę oddał, troszeczkę nie. O, widzę, że liski tutaj ściągnęły. Jak coś, to pamiętajcie o kredytach.
E-boostem.
Skrót.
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 Skrót! A! Te strony jeszcze nie robiliście. <laughs> Skrót? No to ale nie, no i nie umie się bawić, no przecież... O, lisy!
No, mnie skrót prawie wysrał.
Mnie Ola wysrała.
Ty aż, ty!
Co?
Mm.
No wysrałem.
Jak to się, ale? Jakim cudem?
Jak ty na duchu byłeś?
<laughs>
No to nie byłem. Nie, u mnie nie byłem na duchu w ogóle. I wybiłaś mnie jak rampa.
<laughs>
A propos właśnie rampy.
A propos rampy.
<laughs> Szkoda.
Najgorzej.
No, chciałem, chciałem. Byłem bardzo blisko.
Chciał. Chciał.
Bardzo blisko byłem.
Ciao.
Chciałem bez nią, kurs kosmos, to mi graj. Tak czułem.
To super.
Dlatego się zatrzymałem troszeczkę. I nic mi nie zrobiłeś.
Ja nie, ja, ja nie trafiłem po prostu w oponkę.
Pozdro. A. O. O. Ciekawe, co wygrywa. <laughs>
Jezu. Agresywnie tam. Szczepiony?
Tak.
Jeszcze nie rzucili.
Ue.
Łe!
Ue.
Łe!
Ja wypadłem sobie.
<laughs>
Lisek, ty szmato pierdzielona, osobiście znajdę tę szczepionkę i wsadzę ci ją w dupę ten weekend.
Tymi rękami, tymi trzema palcami. Pokazuję do kamery właśnie.
Po co ci to było?
Tymi. Tak będzie, sto procent.
Elo.
Mi co było? Ale ja nic nie zrobiłem.
Ach, elo.
Co się stało?
No przeleciał po prostu.
Co się stało? Czemu dwie osoby nagle? What the hell?
Bo ja się zatrzymywałam, a Pax postanowił we mnie wjechać.
Uuu, ale możecie go tam ładnie wys...
No ale... No wysrała mnie.
Bardzo ładnie.
Jak tam Pax? Oddaje czy nie oddaje?
Nie, nie oddaję.
Nie oddaję, nie oddaję. Ale to odda Paksik. Jezus Maria, coś ty zrobił.
Ua! Wypadłem trzeci raz, a co?
Jezus, na takim samym... O, bo on tutaj jest.
Pomyliłem shift z kontrolem.
O nie. A może...
No nie.
No ja... <laughs>
Skruntem! Skruntem!
Paksik, dasz radę.
Skruntem, skruntem. O, złapał.
Nie.
Jak? Nie.
<laughs>
Wyglądało jakbyś tak.
Y, nie.
A jesteś, jesteś...
Te duchy takie długie są, że to jest po prostu...
Skrumtem.
Teraz.
Ola, skrumtem.
No, no i łatwo.
Mówiłem skrumtem.
Nie dałam rady.
Ty, ty zrobiłeś to w końcu swoją metodą?
Tak, tak, tak.
A, to gratuluję.
No ledwo ten na pierwszym miejscu.
A czym on teraz jedzie?
Nie wiem. I tachem. Uuu. Wypadł?
Tak, teraz, teraz.
Prawie, prawie mnie uratował. <laughs> Prawie mnie Shepard uratował.
Ale nie, poświęciłem się, poświęciłem się, żebyś na pewno wypadł.
A jak Lisek w ogóle przeżył to, ja się pytam.
No ja...
No, on po prostu się zatrzymał.
No, to się wiatry.
Hmm. Jeszcze raz.
<laughs>
Ty wypadłeś, a ja przeżyłem. Nie, no
Nie
Nie, jak?
przewypadłem.
Nie przeżyłeś, nie przeżyłeś.
przeżyłeś, gnoju, głupi, kłamiesz.
Jak? No co ty? Co ty gadasz?
Ty, czy ty, czy ty nie możesz mu na chwilę zbejtować, że to jak to?
A i wiesz, że ja mam oczy debilu i widzę, co się dzieje wkoło mnie?
No tak, jak jesteś pod mapą.
No, to to jest za krótka taka rampa.
Dobra,
Niemożliwe.
Ty!
wypierdzielaj.
To nieźle widzisz.
<laughs> Przejechał po tobie w powietrzu.
No, a przeżył?
Tak, tak. O nie mi się nic nie stało.
Dobra.
Kompletnie.
Też tak.
Oh my god. Oh my god. Kurde. Pojechał za mną, skur... O! Pago, Pago!
Pago?
Ty nic mi nie zrobiłeś, stary.
Też usłyszałem pago, pago. Ej, czemu tam są dwa punkty?
Pago, no patrz go, patrz.
No kurwa, kto daje formułkę, żeby zjechać w dół, jak tam jest punkt do zmiany?
Ej, nie! On we mnie...
Co za...
On mi do po...
A właśnie mi nie pasowało, że wy nie, formułką nie jechaliście.
<laughs>
Coś tak...
Zrobiłem dokładnie to samo, Ola. Jakby... Kto tam napisał coś?
Ja nie.
Kto tam coś na czasie napisał?
W jakim czasie?
<laughs>
Lisek, ty kurwa jesteś. Kurwa, tak łasto mnie dostałam.
Co ona mówi?
Nie wiem, nie wiem.
Nie!
Tłumacz.
Wytupcaj, wytupcaj! O, Jezus, jak dobrze, jak dobrze ty, jak dobrze ty jesteś psychopatką, jak dobrze ty jesteś psychopatką.
Sama się wysrała.
Jezus, nie!
<laughs> Wysrała się.
Tak, zahaczyło mój ten, moją przyczepę. Się podbił w drugą stronę kolega.
Jezus Maria, żyjesz?
Nie.
Lisa,
Ale frajer ma szczęście.
ty jesteś kur...
Sobie wypadłem.
Skurw... No a... Szmoto. Ale zapamiętam ci to.
Wypadłeś, Lisek?
No.
No, w sensie, no ja się turlałem, przeżyłem, ale się poturlałem.
Ale to ja cię dotknąłem? Po mnie się turlałeś?
Nie, w sumie tak lądowanie mi nie wyszło bardziej.
Czy lądowanie ci nie wyszło? A.
O Jezus Maria.
<laughs> Czekaj, Ola jest po ataku właśnie. Ja też zaraz dostanę, ja też zaraz dostanę ataku, kurwa, z tym jebanym idiotą.
Który macie punkt? Jakbym mógł zapytać.
No po prostu nie mogę, no. Nie mogę!
Po co ci to było?
Nic ci nie zrobiłem!
No ale chciałeś we mnie wjechać.
Debilu przecież to. Ale bo za to, że ty wcześniej we mnie wjechałeś. <laughs>
Znowu tak spróbował.
No. A nie, nie dostałaś nic, bo po dachu mi przejechałaś.
Nie.
Nie ten?
Nic. O, o. Jak dobrze, że te
Cześć, Pax.
Siema.
duchy są takie długie.
Git. Teraz ta, pa, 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 pa.
No i Pago, Pago! Ło! Wypadny.
Przeżyła? Nie.
No.
No i super.
Ja pierdzielę. Chodź!
Co tam się podziało?
A! Cholera!
No on tu za mną jedzie, on tu za mną jedzie!
No daj go! Daj, daj jej! Uch. Daj jej, daj jej! O nie.
To jest pierwszy. A Ola.
No Ola i ma fantoma, ty debilu, po co się nią puszczam, no?
Jakiego fantoma?
Srantoma!
Ja tu nic wam nie zrobię przecież, no dajże spokój człowieku.
Ja wracam. <laughs>
<laughs> Eee, ej, ja nie jestem w stanie dojechać.
Ja też nie.
Nie jestem w stanie normalnie dojechać. Aha. A Ola se dojechała.
To prawda. Pojechałam.
<laughs>
Co?
Już tak śmiesznie wypadł. Ona już jedzie do mety, no.
Ona już kończy. Chcecie do mapę, chcecie do mapę, dajcie mi wygrać. No i wygrała, no.
No właśnie, tak to wygrałaby dwie. <laughs>
Ej,
Tak śmiesznie
Bardzo ładnie,
na koniec
wypadł.
bardzo ładnie w ogóle, bardzo ładnie ją na, na, naśladowałeś.
trochę was nadrobiłem.
To prawie jakbym słyszał, ale...
No wiem, wiem.
Aaaa! <laughs>
Ty miałeś punkt gdzie indziej, czy o co chodzi?
Nie, w tym samym miejscu, tylko się rozpędziłem inaczej. Bo jechałem na Paxa, no.
Jak?
Jak wy to przeskoczyliście tym akwagównem?
Czy mogę, mogę wjeżdżać?
Normalnie.
To pa, od
Dobra, poczekam.
Tak.
Paxa zależy.
Ty dziko jana. O ty dziko.
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kinda dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.